Dzień dobry, kochani. Dzisiaj Was zapraszam do małego eksperymentu. Drodzy rodzice, co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować mazak do tablic suchościeralnych. Nie może to być zwykły marker ani pisak, tylko koniecznie musi to być marker do tablic suchościeralnych. Będziemy potrzebować biały talerz, będziemy potrzebować słomkę i zimną wodę. Kiedy będziecie mieli zimną wodę w kubeczku, to dobrze jest też mieć łyżkę. I uwaga, uwaga! Dzisiaj pokażę Wam, jak wirują płatki śniegu i zamieniają się w pająki. Bierzemy pisak i malujemy na naszym talerzu płatki śniegu. Na pewno potraficie to zrobić. Mhm. U mnie będą trzy płatki śniegu. Zobaczcie, są namalowane, są gotowe. No to zaraz będą się działy u nas czary. Bierzemy naszą wodę, nabieramy na łyżkę i delikatnie, ale bardzo delikatnie wlewamy na talerz. I zaraz zobaczycie, co tutaj nam się zaczynają dziać za czary. Słuchajcie, bardzo ważne jest to, żeby wodę wlewać delikatnie łyżką, a nie prosto ze szklanki, bo kiedy ją wlejemy prosto ze szklanki, to nasz eksperyment na pewno się nie uda. O. Zobaczcie, co się stało z moimi płatkami śniegu. Zaczęły się poruszać. No to co? Zobaczymy, jak tańczą i zamieniają się w pająki. Bierzemy słomkę i mocno dmuchamy. Spodobało się Wam? No to do dzieła. Poproście rodziców o pomoc i zamieńcie płatki śniegu w tańczące pająki. Pa, pa!